Jest na kulinarnej mapie Sulęcina takie miejsce, w którym znana w całej Polsce warszawska restauratorka Magda Gessler nie musiałaby robić tak. To popularny wśród mieszkańców Sulęcina i nie tylko mini-bar prowadzony przez panią Ewę Ewiak, którą zastaliśmy z samego rana podczas pracy. A praca wre od poniedziałku do piątku niczym ziemniaczki gotujące się we wrzącej wodzie. Pani Ewa, chociaż w kuchni radzi sobie świetnie, to wcale nie planowała takiej kariery zawodowej. Lokal przejęła po mamie, która prowadziła go już wiele lat wcześniej.
Zaczynaliśmy na przeciwnej stronie ulicy jako frytkarnia. Też miała popularność. A później mama kupiła tutaj taki mały kiosk. A żeby się rozwijać, to ja musiałam się pobudować. Chociaż nie chciałam w życiu się budować, nie chciałam wylądować w garach, ale tak się stało. Życie tak się potoczyło.
I w sumie dobrze, że się tak potoczyło, przynajmniej z punktu widzenia wszystkich sulęcińskich łakomczuchów ceniących dobre, tradycyjne potrawy, bo takie właśnie serwuje swoim gościom pani Ewa.
Domową, normalną, jak u babci.
Bez wzmacniaczy, bez glutamianu sodu.
Bez niczego. Gotowane od podstaw.
Pani Ewa podczas naszych odwiedzin w jej lokalu przygotowywała farsz do krokietów, zapiekanki i domowy barszczyk. Wszystko z produktów od lokalnych sulęcińskich dostawców. Ale zanim powstaną te półprodukty, najpierw trzeba zacząć od bardziej prozaicznych czynności.
Obieranie warzyw, szykowanie ciasta na naleśniki, bo to musi postać, to musi się rozkleić. No i cebulki, nie cebulki, te różne rzeczy takie.
W minibarze można zjeść m.in. krokiety, pierogi, flaczki i inne tradycyjne rarytasy.
Przepisy mojej mamy, z mojego dzieciństwa, od mojej babci i po prostu po domowemu. Tak jak podpatrzyłam, tak jak mnie nauczono od podstaw.
I tę domową tradycję czuć wyraźnie. Smak, jak to się mówi, jak u mami. Przyjemny klimat i domowa atmosfera. Pani Ewa nieco nas zmartwiła, mówiąc, że nie bardzo ma komu przekazać do prowadzenia lokal w przyszłości. Dlatego życzymy jak najwięcej zdrowia i siły i to nie jest czysta kurtuazja, a odrobinka zdrowego egoizmu. Dlaczego? Bo sami po prostu lubimy wpaść do minibaru na różne smakołyki. Czasami nie trzeba odwiedzać paryskich bądź berlińskich restauracji z gwiazdką Michelin. Wystarczy znaleźć taki lokal jak minibar pani Ewy Ewiak, w którym serwowane są dania przygotowywane z lokalnych produktów i od serca. Naprawdę pyszne. Dla portalu Sulęcin24.pl Stanisław Czerczak.